Dzień dobry, witam moich wszystkich zacnych słuchaczy. Jest ich coraz więcej, dziękuję. Najwięcej z Turcji. Nie wiem, w jaki sposób algorytmy TikToka pokazują Turkom, że należy mnie oglądać. Widocznie jestem apostołem Turków teraz. <laughs> Tak zarządził TikTok. Dobrze, w jaki sposób wypadałoby godnie przyjmować Komunię Świętą? Oczywiście przyjmowanie Komunii Świętej to najważniejsze jest nasze serce. To znaczy nasze serce, nasz umysł. Czyli czy my naprawdę wierzymy w to, że w Komunii Świętej jest Jezus Chrystus, to niesłychanie ważne, abyśmy uważali, że to nie jest zwykły opłatek, tylko jest to prawdziwy Bóg, któremu należy się niesłychanie szacunek. No i serce, czyli wypadałoby w tym szacunku wyrazić swoją miłość, tak, że przyjmujemy Pana Jezusa Chrystusa, którego kochamy, na którym nam zależy, na którym chcemy być blisko, kochać i nigdy nie obrażać. No, to raczej oczywiste. Teraz pozycja przyjęcia Komunii Świętej. No, uczy nas tego anioł w Fatimie. Zanim Matka Boża zaczęła przychodzić do dzieci w Fatimie, to najpierw pokazał się anioł, ukazał się anioł, przyszedł i uczył dzieci przyjmowania Komunii Świętej. Te dzieci przyjmowały Komunię Świętą naklęcząco i do ust. Tak zawsze w historii było, że naklęcząco i do ust, kiedy mówimy o objawieniach, kiedy mówimy o tym, że bo aniołowie przynosili komunię nie tylko dzieciom w Fatimie, ale jeszcze w wielu innych miejscach. Dalej. Warto spojrzeć, co się dzieje dookoła stygmatyków. Tam, gdzie są stygmatycy, to nabożeństwo Najświętszego Sakramentu jest wyjątkowo żarliwe. Ja byłem w takich miejscach, gdzie Komunię Świętą podawano, kiedy stygmatyk był w kościele. Ludzie byli zupełnie inaczej zachowani. Wszyscy czuli obecność Jezusa Chrystusa, bo tam naprawdę jest Jezus Chrystus w każdym kościele katolickim. Teraz sobie proszę przypomnieć, że kiedy Jezus Chrystus pokazał się przemieniony Piotrowi, Janowi i Jakubowi, tak coś kojarzę, tak te imiona były, to oni upadli na twarz i nie mogli się podnieść, tak się bali. A już to nie był pierwszy rok bycia z Panem Jezusem. Oni wszyscy kochali Pana Jezusa. Oni traktowali Go jako Boga, a jednocześnie przyjaciela. No, Potrafili okazywać miłość. Nie grzeszyli, znaczy, no, tak jak każdy z nas, prawda? Staramy się nie grzeszyć, a wychodzi jak zawsze. Natomiast, czyli nie bali się Pana Jezusa, o tak, nie bali się Pana Jezusa, ale w momencie, kiedy zobaczyli Pana Jezusa przemienionego, to upadli na twarz i nie mogli się podnieść. No, nie mogli się podnieść, tak się bali. Czyli kiedy zobaczyli nie całą, tylko część chwały Boga, to już podnieść się nie mogli z kolan, ale oni mieli jeszcze głowę na ziemi. Oni nie patrzyli się na kolanach Pana Jezusa. Oni mieli głowy w ziemi, tak jak co niektórzy w innych wiarach mają. I w Ewangelii też jest powiedziane, że przed Panem Jezusem zegnie się każde kolano. To jest napisane w Piśmie Świętym, w Nowym Testamencie. Że przed Panem Jezusem zegnie się każde kolano. Więc ja sugeruję, no nie przyjmować Pana Jezusa na stojąco, a jeszcze gorzej do rąk. Ale to za chwilę mówimy. Wypadałoby na klęcząco i do ust, jak anioł Fatimie, tak na takie ostatnie. Można spojrzeć, jak przyjmowano, jak ojciec Pio podawał Komunię Świętą. No ten człowiek rozmawiał z Bogiem wielokrotnie. Ta łączność ojca Pio z Bogiem no, była taka jak nasza z rodziną, bliska niesłychanie. No to ojciec Pio zawsze podawał Komunię Świętą naklęcząco i do ust. I nikomu nie przyszło do głowy, żeby tam stać, no z wyjątkiem oczywiście osób chorych, tak, którzy nie są w stanie uklęknąć. To już jest oczywista sprawa, prawda, że ci, co uklęknąć nie mogą, bo nie są w stanie, no to nie da rady, prawda, oczywiste. Ale mówimy o tych, co mogą. Dobrze. I teraz, dlaczego nie wypada przyjmować Komunii Świętej na ręce? No dlatego, że nasza ręka zwykle jest spocona. No, zwykle tak jest, nawet zimą. Dalej, nie zawsze ona jest czysta. Proszę zauważyć, że kiedy ksiądz dotyka się Komunii Świętej, to najpierw obmywa ręce. No, takie durne dowcipy sobie tutaj robiłem, ten TikTok. Przepraszam. I kiedy ksiądz dotyka się Eucharystii, to on myje ręce, on ma takie ampułki i ma taki kawałek płótna. On czyści swoje ręce na chwilę przed dotknięciem. No my tego nie robimy, prawda?
No i teraz co najważniejsze jest, że w momencie, kiedy ktoś przyjmuje Eucharystię na ręce, to my wiemy o tym od stygmatyków i z objawień, że w każdej okruszynie Eucharystii jest Pan Jezus. W każdej najmniejszej. A te okruszyny na naszych rękach zostają. Proszę zauważyć, że jeśli ksiądz podczas celebracji mszy świętej myje ręce, to potem w każdym miejscu ma taką patenę, a potem z tej pateny wszystkie okruszki Eucharystii wrzuca do kielicha, żeby żaden okruszek gdzieś się nie zawieruszył. Czyli jeśli ksiądz podaje nam Komunię Świętą do ust, to ministrant stoi z pateną, żeby żaden okruszek nie spadł. Natomiast w momencie, kiedy podaje nam to na ręce, bo tak chcemy, to okruszki opiłki Pana Jezusa zostają w naszych rękach. Kiedy my przyjmujemy Komunię Świętą sami rękoma do ust, to część tych okruszków spada na ziemię i Pan Jezus zostaje podeptany. Źle, niedobrze, tragicznie. Teraz są w Polsce i na świecie takie miejsca, gdzie ksiądz nie bardzo chce podawać do ust albo nie chce podawać osobie klęczącej. No to już jest sprawa, problem generalnie jest księdza. Tak? To już wiadomo. No nie chce, no to przyjmujemy tak, jak ksiądz chce, a ksiądz za to odpowie, generalnie tragicznie odpowie za takie podejście do sprawy, czyli ten pomysł takiego procesjonalnego podejścia do Eucharystii i że gość poprzedni klęka przed pupą następnego człowieka jest tragiczne. I pomysł jest absolutnie szatański. Tak? Czyli uklęknąć na chwilę przed, tak? Jedna osoba przed klęka przed pupą kolejnej osoby. No tragedia. No, każdy to rozumie, prawda? Że to straszna historia. No u mnie w kościele jest zupełnie prawidłowo. Można przyjmować na klęcząco i do ust. I tak oczywiste. U mnie mam zacnych księży. <laughs> Zacnych księży mamy tutaj, więc nie ma takich problemów. No dobrze, tośmy omówili, jak przyjmować Komunię Świętą i wszystko jasne, tak? Anioł pokazywał, ojciec Pio pokazywał i wszystko jasne.
Dobrze, teraz dalsze zachowanie podczas mszy świętej. To jest takie coś. W momencie podniesienia, kiedy kapłan bierze Eucharystię i ją podnosi, to my się patrzymy na tą Eucharystię. Po to on ją podnosi, żeby pokazać wszystkim, że to jest Jezus Chrystus. I my w tym momencie nie pochylamy głów do samej ziemi, tylko w momencie podniesienia patrzymy się na Eucharystię czy na kielich. Natomiast jak opuszcza, to wtedy głowę skłaniamy przed Panem Jezusem. Kolejny moment to jest, kiedy ksiądz podnosi, mówi: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. I on znowu podnosi Komunię Świętą. I znowu się patrzymy na Pana Jezusa. Po to on to znowu podnosi, żeby wszyscy widzieli. Taki jest sens. A potem jak ksiądz opuszcza, to wówczas pochylamy głowę. No dalej, siadamy w ławce. W ławkach zwykle są w kościele katolickim klęczniki. No i klęcznik nie służy do tego, żeby tam postawić nogi. No pod żadnym pozorem. To tak jakby ktoś przyszedł na zaproszenie na kolację i położył nogi na stole podczas jedzenia kolacji. Dokładnie to samo jak postawić nogi na klęczniku. Klęcznik służy do tego, żeby uklęknąć, nie żeby tam nogi postawić. Ja jestem w absolutnym szoku. Ja widzę ludzi pobożnych, którzy kładą nogi na klęcznik. I oni potem klęczą w tym miejscu. No, zero zrozumienia, o co chodzi, tak? Klęcznik służy do tego, żeby tam uklęknąć i pod żadnym pozorem nie służy do tego, żeby tam stawiać nogi. Dobrze, no to dalej. Dalej złożenie rąk do modlitwy. Ludzie robią przeróżne historie. Zacznijmy od tych najgorszych. W Europie, we Francji i wielu innych miejscach to ludzie podczas modlitwy zakładają tak ręce. No, są tacy. W Polsce to rzadko widać, ale na świecie tak jest. No, to jest totalna tragedia, niezrozumienie, o co chodzi w modlitwie. Natomiast w naszym kraju zwykle ludzie robią takie coś, taki gest załamanych rąk. Takie coś to my możemy na pogrzebie robić, jak jesteśmy załamani, że ta osoba, która tam umarła, to idzie do piekła. Jeśli tak uważamy, no to faktycznie taki gest załamanych rąk to można by zrobić. Natomiast w kościele podczas modlitwy jest tylko jedna pozycja modlitewna, jedna pozycja rąk, którą my składamy do modlitwy. My to uczymy małe dzieci, no tylko że dorosłych też to obowiązuje. To jest złożenie takich rąk do modlitwy.
Tak się składa ręce do modlitwy. Jeśli teraz zobaczymy figury Matki Bożej, to absolutna większość figur Matki Bożej ma właśnie tak złożone ręce do modlitwy. No, większość się wstydzi włożyć ręce tak. O, tak to dzieci, a my dorośli to już tak. A jeszcze lepiej tak na dole, tak trzymać sobie te ręce jak w kolejce po mięso. No nie. Co z tą modlitwą z rękoma? Skąd się wzięła ta historia, żeby ręce składać w ten sposób do modlitwy? No po pierwsze, to jest jedyny, absolutnie jedyny gest, kiedy my tak składamy ręce. Tylko podczas modlitwy. Nie dzieje się to w naszej kulturze, przy jakiejkolwiek innej rzeczywistości. Czyli nie robimy tego w kolejce po mięso, ani przy spotkaniu ze znajomymi. Jest to jedyny gest zarezerwowany do modlitwy. No, wypadałoby się nie wstydzić. <laughs> Każdy sobie robi to, co uważa za słuszne. Dobrze. Skąd my wiemy, że taka postawa jest dobra? No, z objawień. Matka Boża, kiedy się objawia, to zwykle ma ten gest takich rąk złożonych. No i Matka Boża w wielu objawieniach to tłumaczyła, że to jest pozycja modlitewna, na klęcząco i ręce złożone do modlitwy. Większość z nas uczy to małe dzieci, że rączki do modlitwy to trzeba tak, a mamy taty to już nie obowiązuje. Obowiązuje tak samo. No, drobiazgi generalnie, najważniejsza jest kwestia serca, tak? Dobrze, jedziemy dalej. A teraz strój, który nosimy do kościoła. To jest tak, jesteśmy zaproszeni na ucztę do Króla Królów. W tym kościele jest żywy Pan Jezus i miliardy aniołów i świętych. Miliardy. Tam jest cały majestat Boga w każdym kościele katolickim. I teraz, jak my idziemy do kościoła? No, wypadałoby się ubrać najlepiej, jak potrafimy. No ale to już jest kwestia finansów, tak? No nie każdy jest w stanie ubrać się tak, jakby chciał. Ja też nie. No ale staramy się lepiej. Dobrze, wszystko jasne. Kobiety. Kobiety to jest dopiero historia. To jest tak. W liście świętego Pawła do Kolosan albo Koryntian, no nie jestem pewien, w drugim rozdziale, tam rozdział werset 11, Pisze tak, że hańbą dla mężczyzny jest modlić się w nakryciu głowy. I proszę zerknąć, że w kościele nie ma ani jednego mężczyzny zimą, kiedy zimno, naprawdę zimno jest w kościele i uszy odmarzają, to żaden mężczyzna nakrycia głowy nie ma, mimo że jest zimno. I w tym samym wersecie jest powiedziane, że hańbą dla kobiety jest modlić się w odkrytej głowie. No, to proszę zobaczyć, ile kobiet ma nakrycie głowy w kościele. Jeszcze 50 lat temu na wsiach wszystkie kobiety miały chusty. Dzisiaj, jak kobieta chce się spotkać z papieżem, a nie ma nakrycia głowy, to dają ją taką woalkę, taką chustę, koronkę, coś tam takiego. No, dają. Trzeba oddać. <laughs> Ale dają. No, z papieżem kobiety kojarzą. Chce się spotkać, to trzeba założyć. A z Panem Jezusem to nie trzeba. <laughs> Trzeba. I apostoł Paweł mówi dlaczego. Mówi tylko jedno zdanie. Ze względu na aniołów. No dobrze. A teraz długość włosów. Pamiętamy, jakie Pan Jezus miał, prawda? Czyli takie dłuższe włosy do ramion Pan Jezus miał, czyli podstrzyżone, tak? Dobrze. I teraz święty Paweł mówi tak. Hańbą dla mężczyzny mieć długie włosy, czyli dłuższe od Pana Jezusa, takie warkocze, kitki, czy nie wiadomo co tam, to jest hańba. A dla kobiety mieć krótkie włosy to hańba. No, dzisiaj w kościele większość ma krótkie włosy. Krótsze od moich mają. Bo im się łatwiej myje, bo coś tam, coś tam. Zakonnice w zakonach prawosławnych nigdy nie ścinają włosów. Mają ogromnie długie, ja to widziałem. Byłem w Maluli w Syrii, w Damaszku, koło Damaszku. I jednej z tych zakonnic wypadł spod tej woalki, włosy wypadły. To był warkocz prawie do ziemi. Starsza kobieta. No więc można powiedzieć, że zakonnice przestrzegają tego, że mają długie włosy. Tak? My w naszych tych ludzkich historiach, to jeśli chcemy upokorzyć kobietę, to jej ścinamy włosy. Tak się robił w więzieniach, w II wojnie światowej, w obozach. Jak łapali kobiety, które współżyły z Niemcami, to im obcinano włosy na znak hańby. Dzisiaj kobiety robią to same. No, jakoś tak. Nakrycie głowy kobiet, długie włosy, no i nie chodzenie w spodniach. Szczególnie do kościoła. Połowa, więcej, połowa ma spodnie.
Matka Boża w objawieniach, stygmatycy. Proszę zerknąć na Katarzynę Szymon. Mówi o tym, że nie wypada mieć spodni. Kobieta nie powinna mieć spodni. To męski strój. A kobiety powinny mieć długą suknię do kościoła. No ale to, jakby to powiedzieć, warto samemu sprawdzić, jak to jest. Za życia lepiej. Lepiej za życia. Lepiej to wszystko, co my rozrabiamy nie w tą stronę, to lepiej to najpierw sprawdzić, co jest prawda, czy Jacek mówi dyrdymały i głupoty bez znaczenia, czy akurat Jacek mówi absolutną prawdę w tym momencie szczególnie. Nie wymyśliłem tego sam. Ja czytałem to, co mówią stygmatycy, z niektórymi się spotkałem, stygmatykami, z nimi rozmawiałem. Więc jakby to powiedzieć, to nie jest duży kłopot, tak? Każda kobieta ma suknię. Każda kobieta ma nakrycie głowy, jakiś kapelusik, chusteczkę, cokolwiek. No, na znak pokory, ze względu na aniołów. W moim odczuciu zdecydowanie warto tego wszystkiego posłuchać, bo jest mniejszy kłopot tamtej stronie, no i w którymś momencie warto pójść do spowiedzi i za to wszystko przeprosić. Co się robiło w życiu nie tak. Warto. Dobry Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Świętych. Wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.